Dyrektor generalny Infarmy, pan Paweł Sztwiertnia. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry pani.
Wyjaśnijmy państwu, czym jest Kodeks Przejrzystości.
Kodeks Przejrzystości jest dokumentem, który przyjęła Infarma. To jest samoregulacja innowacyjnej w branży farmaceutycznej i ten kodeks powstał na bazie kodeksu przyjętego przez Europejską Federację Przemysłu Farmaceutycznego i Stowarzyszeń, E F P I E, w czerwcu dwa tysiące trzynastego roku.
Głównym założeniem jest budowanie zaufania opinii publicznej, tak, do tych relacji między środowiskiem medycznym a firmami farmaceutycznymi.
Tak, to chodzi z jednej strony o zbudowanie zaufania do tej współpracy, a z drugiej strony chodzi też o to, aby ta współpraca była zrozumiała dla opinii publicznej, dlatego że jest wokół niej bardzo wiele mitów. Zbyt wiele opinia publiczna na temat tej współpracy nie wie. Nie wie, jaki jest jej wymiar też finansowy, jaki jest jej wymiar merytoryczny. Kiedy nie ma tej wiedzy, no to jest to zawsze taki moment, kiedy mogą się rodzić i rodzą się różne mity.
Infarma, rozumiem, jest odpowiedzialna za całość wdrożenia tego kodeksu przejrzystości.
Tak jest, tu musimy rozróżnić. Infarma odpowiada za proces wdrożenia kodeksu, natomiast to firmy zrzeszone w Infarmie mają te obowiązki, które są w tym kodeksie zapisane.
A czy to jest tak, panie dyrektorze, że to już działa w innych krajach na świecie?
Tak, to już działa. Te standardy stają się coraz powszechniejsze. I są dwa modele. Jeden model to jest model regulacji prawnych. Takim najlepszym przykładem chyba i też takim najbardziej znaczącym to jest przykład ze Stanów Zjednoczonych, gdzie Kongres w dwa tysiące dwunastym roku uchwalił ustawę, tak zwaną Sunshine Act, która właśnie wprowadza ten standard ujawniania tych korzyści majątkowych. Drugi model, model powiedziałbym bardziej europejski, to jest model samoregulacyjny. I taki model wynika też z pewnych wytycznych przygotowanych przez Komisję Europejską. To są wytyczne, które przygotował komisarz do spraw przemysłu przedsiębiorczości Antonio Tajani, który zaleca pełną transparentność w tych relacjach finansowych właśnie pomiędzy branżą farmaceutyczną i tymi interesariuszami, głównie środowiskiem lekarskim.
Powiedział pan, panie dyrektorze, takie dwa bardzo ważne słowa. Po pierwsze mity, które teraz trzeba odczarować, a po drugie no zaufanie. I teraz to budowanie zaufania to jest łatwa praca, trudna praca?
To jest ciekawa praca. Ja myślę, że opinia publiczna ma prawo wiedzieć, na, na czym polega ta współpraca. Ma prawo powiedzieć, ma prawo wiedzieć z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że system ochrony zdrowia Świadczenia opieki zdrowotnej, one są finansowane z pieniędzy publicznych. W większości przypadków, z prywatnych też, ale to jest, to jest mniejszość. Po drugie, no w systemie kluczowy jest lekarz i, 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 i ten proces leczenia, jego relacja z pacjentem. I teraz ta współpraca lekarza z przemysłem farmaceutycznym musi być dla tego pacjenta po prostu zrozumiała. Ona jest tak naprawdę korzystna dla pacjenta, bo ta współpraca gwarantuje postęp w medycynie. Bez tej współpracy nie byłoby nowych leków. Ale opinia publiczna w związku z tym, no jeżeli nie wie, jeżeli na temat tej współpracy nie ma wiedzy, no to się tworzą mity, o których pani powiedziała. I teraz ten kodeks, moim zdaniem, będzie miał taki efekt, poza tym, że on upubliczni te korzyści majątkowe, że też będzie bardzo dobrą podstawą i formułą do takiej rzetelnej, konkretnej rozmowy na temat wartości tej współpracy.
Bardzo dziękuję za rozmowę, panie dyrektorze.
Ja również dziękuję.
Dyrektor generalny Infarmy, pan Paweł Sztwiertnia. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.